Witajcie. No, <laughs> długo myślałam nad następnym filmikiem, więc jutro nagram następny filmik i w tym filmiku pokażę różne przefajne fryzurki po prostu. Fryzury do uczesania do szkoły, bo po prostu, no niektórzy mają problemy. Też sama wiem, bo sama z neta czasami biorę, no ale większość robię sama. Dobrze, to może teraz chciałabym coś zaśpiewać coś. Tylko co? Pomyślmy. Co tu mam zaśpiewać? Co tu mam zaśpiewać? Co tu mam? Kolejny dzień bez twojego telefonu. Sama nie wiem, czy zaufam jeszcze komuś. Znów jest coś nie tak. Znów jest coś nie tak. Mam dosyć ciebie i twoich humorów, tych nieustannych, męczących sporów. Nie wiesz, czego chcesz. Sam nie wiesz, czego chcesz. Otwórz oczy, jest za późno. Nie szukaj mnie na próżno. Teraz tylko tracisz swój czas. Czy tak wiele wymagałam, ślepą miłość zaplątana? Czy żałujesz już, że nie ma nas? Chcę słyszeć la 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 love you, mów mi la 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 love you. Chcę słyszeć la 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 love you, o, o, o. Chcę słyszeć la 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 love you, mów mi la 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 love you, mów mi la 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 love you, o, o, o. Patrzę w niebo, widzę spadające gwiazdy, wśród nich jedną jesteś ty. Nie chcę złapać cię, nie, nie chcę złapać cię. Myślałam, że wygram walkę z przeznaczeniem, teraz wiem, niczego już nie zmienię. Płomień w końcu zgasł, nasz płomień w końcu zgasł. Ty tylko nie pomyśl, że bez ciebie będzie mi źle, bo gdy patrzę teraz w lustro, uśmiecham się. Dzięki. Następny filmik może jeszcze będzie dzisiaj o moich ciuchach. To do zobaczenia. Pa!